Operacja Sledgehammer. dziesiątego stycznia dwa tysiące dwunastego roku w Szaranie przeprowadzono pierwszą w historii Wojska Polskiego operację ratowania zakładników uwięzionych przez terrorystów samobójców. Ośmiu operatorów jednostki wojskowej komandosów J W K i ośmiu operatorów, w tym dwóch snajperów, z Wydziału Działań Specjalnych Oddziału Specjalnego Żandarmerii Wojskowej z Warszawy, W D S O S Ż W Warszawa, ze składu Task Force pięćdziesiąt zaryzykowało życie, żeby wykonać to skrajnie niebezpieczne zadanie. Na zdjęciu cisi i skuteczni biorący udział w operacji Kiemol, Borek, Ouloł, Krajek, Starski i Domel. O przebiegu operacji przeczytacie w książce Jarosława Rybaka Task Force pięćdziesiąt Operacja Sledgehammer. Rankiem dziesiątego stycznia dwa tysiące dwunastego roku grupa terrorystów ubranych w afgańskie mundury zaatakowała siedzibę gubernatora prowincji Paktika, biorąc zakładników i barykadując się w budynku. Talibowie długo przygotowywali się do tego zamachu, zdając sobie sprawę z faktu, iż Paktika to strategiczna prowincja, przez nią biegną szlaki przemytu między innymi narkotyków szmuglowanych na zachód. Samobójców, którzy mieli dokonać zamachu, szkolono za granicą, w tajnych ośrodkach terrorystów. Plan terrorystów zakładał opanowanie siedziby gubernatora, w czasie gdy odbywać się w niej będzie narada z wszystkimi najważniejszymi V I P-ami, a następnie wzięcie ich jako zakładników i wysadzenie się z nimi w powietrze. Napastników rozpoznano jednak na jednym z punktów kontrolnych w mieście. Policjanci zaczęli do nich strzelać, a talibowie wtargnęli do najbliższego budynku i zabarykadowali się w nim. Ten dwupiętrowy budynek był siedzibą gubernatora prowincji Paktika. Po trzech nieudanych próbach uwolnienia zakładników przeprowadzonych przez amerykańskich żołnierzy i pododdziały afgańskiej policji, A N P, do wykonania operacji wyznaczony zostaje zespół z polskiej grupy zadaniowej Task Force pięćdziesiąt. Szturm przeprowadziło ośmiu operatorów jednostki wojskowej komandosów wspieranych przez sześciu operatorów i dwóch strzelców wyborowych z Wydziału Działań Specjalnych Oddziału Specjalnego Żandarmerii Wojskowej z Warszawy. Dodatkowo w operacji udział wzięła szkolona od kilku miesięcy przez Polaków grupa afgańskich antyterrorystów. Udział afgańskich antyterrorystów konieczny był z uwagi na fakt, iż żołnierze NATO nie mogli przeprowadzać najmniejszej akcji bez udziału miejscowej policji lub wojska. Cała operacja trwała kilkanaście minut. W czasie jej trwania udało się uwolnić wszystkie przetrzymywane osoby. W budynku znaleziono broń, a także torby i kamizelki wypełnione materiałami wybuchowymi. Operacja Sledgehammer należała do rodzaju operacji specjalnej zwanej Hostage Release Operation, H R O. Celem tego typu operacji jest uwolnienie przetrzymywanych zakładników oraz zneutralizowanie zagrożenia ich życia. Jest to jedno z najtrudniejszych zadań sił specjalnych. Tworzony przez Polaków zespół Task Force pięćdziesiąt podlegał Międzynarodowemu Dowództwu Sił Specjalnych, które kierowało działaniami wszystkich oddziałów komandosów działających w Afganistanie.